A więc już w sklepie, w sumie nie wiem, czy tu mogę nagrywać, czy nie, więc będę się kampił, ale chyba można, bo już nikt nie podszedł. <laughs> Siemaneczko, goście i gościarko, z racji tego, że to jest vlogowy kanał i ci transmituję tu dosłownie wszystko. Jest w ogóle czwartek, zbliża się północ, miałem napad, nawpalałem się na serio. Zjadłem nie wiem ile, nie liczyłem, zjadłem tak 4 paczki miśków, popsy, jakieś karmelowe wafle. Ogólnie obstawiam, że to było z ponad 3 koła kalorii, ponad, więcej niż potrzebuję. Zjadłem dzisiaj 2 plus te 3, mamy 5 koła. Wow! Bo pamiętaj, że to są przygotowywania do formy i tutaj jest po prostu wszystko transmitowane, tak jak jest. Masz tutaj całą prawdę. I w ogóle jak słyszysz po głosie, <coughs> mam trochę chrypę z racji tego, że w ostatnim vlogu jak piłem te zimne piwko, bezalkoholowe oczywiście, alcohol free, no to po prostu było zimno, była klima i mnie zawiało trochę i teraz do teraz czuję taki, wiesz, tracę głos po prostu, gościu. Jak w tej reklamie, kojarzysz tą reklamę z wokalerem? Że on mówi, możesz być każdym postacią z bajki? Stał się panem! I k***a, weź wokaler, gościu, bo ci zanika głos. Wpadło trochę węgli, więc powiem ci, że robi się całkiem energicznie, ale po prostu ja sobie mówiłem też o tym, że patrz to, jestem chory, troszeczkę przeziębiony, kalorie się przydadzą dla regeneracji. To wszystko jest po prostu dla regeneracji, gościu. <laughs> Czuję troszeczkę, że poleciałem, bo jednak no przekroczenie kalorii i teraz co trzeba zrobić, i ja wiesz co zrobię, dla czystego spokoju idę robić teraz interwał. Na Orbitreku sobie go pyknę, a jutro robimy gym, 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 gym time. Zobaczymy, jaka energia będzie po tym żarciu na jutrzejszym treningu. Mam nadzieję, że będzie lepsza, że będę się lepiej czuł w końcu. Odbija mi się miśkami jeszcze. Dobra, ja chyba idę sobie wziąć Verdin Complex, bo czuję, że moja wątróbka nie ogarnie tego żarcia. Cyk, mamy 25 minut zrobiony interwał, kalorii jest tu mało, ale tym się nie sugeruj, bo to jest po prostu interwał mega specyficzny wysiłek. Patrz to, Orbitrek jest tak zakurzony, a tu tak kapało ze mnie, że patrz to, będę go zaraz mył. Idealny pretekst to. Orbitrek był brudny, ja mówię się spocę, no i będzie umyty. Tu jeszcze masz mokrego typa, który właśnie skończył interwał. Ogólnie dawać znaczy ci tak dokładnie opowiedzieć o tym interwale, bo to jest dosyć specyficzny taki rodzaj treningu. On głównie działa na kondycję, reperuje układ sercowo-naczyniowy gościu, a efektem ubocznym jest spalanie kalorii i spalanie tkanki tłuszczowej. Dawać znaczy ci robić pogawędkę na ten temat, bo teraz robiłem tak w skrócie, teraz robiłem 5 minut 50% swojego pulsu, 4 minuty wjeżdżam na 90%, czyli jest pa, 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 mega szybkie tempo. 3 minuty jest takiego zwolnienia 75%, czyli coś między tym wstępem a tym napierdalaniejem. To jest pierwszy interwał, później jest drugi, czyli znowu 4, 3 i na koniec 5. Mam nadzieję, że ogarniasz. Czyli to wyglądało 5, 4, 3, 4, 3 i 5. Cool down na końcu. Wow, dawaj znaczy ci na spokojnie to mówić, czy tak wystarczy tylko tak wow, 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 szybko. Już ci tłumaczę się, to nie jest żadne karanie się za podjadanie i tak dalej, tylko mamy wyznaczony cel. Na koniec sierpnia zrobienie formy, a to, że jest cel zrobiony, a czy ustalony, no to trzeba się trzymać tych makrosów. I normalnie, jeżeli bym podjadł i nie miałbym presji czasu, to mówię, a to gościu, jeden dzień ci nic nie zmieni. Ani jeden dzień podjadania ci nic nie zmieni, ani jeden dzień robienia formy ci nic nie zmieni, to musi być po prostu ciąg. Jak wpadniesz w ciąg podjadania, to będziesz tył. Jeżeli wpadniesz w ciąg robienia formy, będziesz robił formę, albo będziesz robiła formę, w zależności od tego. Pamiętaj, jeden dzień nic nie zmienia, ale z racji tego, że na koniec sierpnia ma być forma, już jest sierpień, a już końcówka już tuż, tuż, no to trzeba napisać, dlatego się pokarałem trochę. Dobra, to co? Kończymy dzisiejszy dzień, bo już jest zaraz pierwsza. Patrzę tu, a powinien tu. Już jest zaraz pierwsza, to co? Jutro robimy gym. Gym time, bro. I gościarko. Tymczasem kończę, melatoninka wzięta. Idę nynny się zregenerować i te kalorie teraz niech mnie goją, gościu, mój głos, bo tutaj chrypnę, gościu, weź wokaler.
Starszym panem. Nie powiem ci, że dzisiaj tak się mega lipnie czuję. Jestem po prostu, czuję, że mnie jakaś choroba bierze i po prostu dzisiaj rezygnuję z siłki, bo pamiętaj, że serce i jest najważniejsze, mamy tylko jedno, a podczas takiego stanu infekcji siłka jest po prostu mega i nieopłacalna. Pamiętaj, nigdy nie ryzykuj swojego zdrowia na rzecz siłki, więc cię odpuszczam siłkę, będzie aktywność. No i teraz właśnie nabijam aktywność tym, że wysyłam koszuleczki mega sztos do mega sztosowych właścicieli. Ja też mam dzisiaj swojego sztosa na sobie. A czy ty masz swojego sztosa? Nie wiem, kiedy to wrzucę, więc nie wiem, czy jeszcze będą te koszulki, bo na razie jest taki próbny, limitowany drop, więc ogólnie możesz pytać. O, ogólnie możesz pytać, a czy będą? Nie gwarantuję. A co do samopoczucia, to właśnie widać, że redukcja mi mega osłabiła odporność, że jednak zjechanie na dwa koła to był taki trochę ryzykowny ruch i teraz za to płacę, że jestem podatny na infekcję, ale powiem ci, że no trudno, albo forma, albo k***a pitu pitu. <laughs> Odpuszczam dzisiaj trening, jutro zobaczę, czy zrobię siłkę, czy nie, zobaczymy, jak się będę czuł. Pamiętaj, że wszystko robimy indywidualnie pod siebie i nie podpalaj się, że musisz robić formę i tak dalej. Znaczy, forma musi być robiona, ale zdrowie jest najważniejsze, pamiętaj. To jest najważniejsze, zdrówko. No, to ja na k***a sobie idę te wysyłać paczuszki. Yo. Spakowana jazda, bum. To 15, najgorsza godzina na korasy. Ja ale jeszcze jakaś kontrolka mi się włączy. O ja pierdolę, jeszcze na krawężnik jechałem. Co tu się dzisiaj wyrabia, gościu? Co tu się dzisiaj wyrabia? Bo to ktoś mnie śledzi jeszcze. Ja ale pomocy. A więc już w sklepie, w sumie nie wiem, czy tu mogę nagrywać, czy nie, więc będę się kampił, ale chyba można, bo już nikt nie podszedł. <laughs> Głównie dzisiaj napoje muszę kupić do picia wody i takie herbatki bez cukru, a reszta to zobaczymy, co się trafi w ręce. Zaczynamy, gościu, makrosy. A to ja se chapię borówczasy. Jakieś pomidorki też sobie łyknę. Z owoców i warzyw to było na tyle. Jedziemy dalej. Mięsko? Nie, bo nie ma, nie chce mi się piec, gotować. No, bez myszynki. <laughs> Idę na łatwiznę, gościu, jem tylko szynki. Po jaki chamski dział tu jest. No, ale nie chce mi się szukać nic teraz tu. Pokażę ci tylko, co tu można dorwać, na przykład spoko jest ta mąka kokosowa. Tu masz makrosy. Spoko jest też ten makaron, patrz to jest bez kalorii, masz chyba za piątkę go, tu masz te ziarenka ryżu, a tu masz te nitki. Spoko opcja. Ale z racji tego, że ostatnio jadę tylko na gotowcach, to sorry, nie kupuję. O, to jest mega smaczne. To i sobie zapierdam to, bo to nie trzeba piec. Bum. Do lodówek, do lodówek. Prosimy, zapraszamy Państwa do lodówek. Łyknę sobie wiejski sereczek. To kiedy ważny? Siódmy, nie ma dłużej. To zawsze sprawdzasz daty. Siódmy, no nic, łykam. Na przykład zawsze obczajam daty, bo lubię je świeże. Więc dawaj znać w komentarzu, czy również sprawdzasz daty. Jedne te. O kur... dwie wybiorę. Jedna, o, jedna wystarczy. Łykamy.
Siup. Wody są teraz jeszcze bez cukru, takie napoje. Sobie napiłem herbatki takie. O, są. O to mi chodzi, takie małe właśnie. No dawaj, chodź do wujka, gościu. O to kurde, spadła prawie butla. Siup. Siup. No chyba już wszystko, tak się zastanawiam, czy coś brać, czy nie, ale chyba wszystko mam, więc nie tracimy czasu, bo są korki. Będę pewnie wracał 5 godzin do chaty. O, gościu. A jak ktoś makrosy rozsypał. Uciekamy, gościu, to nie ja. I kartą będzie płatność. A. Zapomniałem. <laughs> No. Słucham? A poprosiłbym. Niech będzie. Jak już się bawić, to się bawi. Po całości. A tu były rówki moje jeszcze i to. Zapomniałbym wziąć, ale dzisiaj jestem nieogarnięty. O, dziękuję. A, jeszcze nie. <laughs> O, do widzenia, miłego dnia. Się chamsko wrąbujemy na pasa. Ej, a ja furę tam mam. O ja. Jazda w drugą stronę. Tu myślałem, że jak będzie więcej kalorii wczoraj, czyli dzisiaj już jest dużo kalorii, trochę brain fog odpuści, ale niestety nie. Brain fog trzyma i łeb jest ciągle zamulony. Odpal samochód, gościu, otwórz drzwi. Ładujemy się do fury, gościu, odpalamy samochód i wpalamy się w megakorki. Dobra, więc z racji tego, że dzisiaj jest dzień beztreningowy, nie ma siłki, a wczoraj było podjadane dużo węgli i tłuszczu, więc dzisiaj głównie zupełnie białko, lecą borówy, żeby trochę, wiesz, owocków, witamina C, serek wiejski wjeżdża i ten. No i ja idę zaraz na skakankę, bo trzeba poruszać dupę trochę bez mało kroków, serio. Pora sobie poskakać, kupiłem sobie nową skakankę, bo tam to trochę się wyrobiła i zobaczymy, jak ta będzie działać. Dobra, jednak na skakankę jest też słaby dzień dzisiaj, nie mam siły na nic, więc idę sobie pochodzić po prostu, żeby dobić ile mam. Mam 3 koła kroków, żeby sobie dobić, nie wiem, do 7 koła chociaż, o. Zabijcie mnie dzisiaj. Dobra, pora na posiłek przedtreningowy. Mamy tutaj białczanka, oreasy, trochę czekoladki. No i co, ja sobie zajadam. Ale robię deload dzisiaj, bo się nadal słabo czuję. Mega smutek. Pa to jaki to jest sztos. Jak jeszcze nie znasz białczanki, to ty chyba jeszcze dużo życia nie znasz. <laughs> Ej, słuchaj, wiesz jaki jest problem? W ogóle szczaiłem się, że gadałem cały czas teraz do kamery, która nie była włączona. To po pierwsze. Po drugie, zapomniałem wziąć głównej kamery, z którą nagrałem po sklepie, bo chciałem być teraz jestem pod Tesco i chciałem kupić piórko. Czyli można powiedzieć, że brain fog dalej działa. <laughs> Próbuję coś przygrać tą kamerką w sklepie, ale nie wiem, ona jest taka, no gorsza jakość, zobaczymy jak to będzie. Bo sam widzisz, sama widzisz, nie wiem, ja tego nie widzę jeszcze, bo jeszcze mamy obiektyw. Ej, wiary masakrycznie jest pełno tu dzisiaj. Ja idę po piórko i do kasy szybko. Ups, przestraszyłeś się? Dawaj znać w komentarzu, albo przestraszyłaś? Będzie czy nie będzie? O kurwa, chłopie, chłopie, pa tam. Raz i dwa. Tu zostawię honorowe. O.
Dobra, misja spełniona, można iść do kasy. A tylko po to, chłopie, dwa sery na ramieniu i n***am kroki. <laughs> Koniec kolejki. Cyk, cyk. Cyk i cyk. I pióreczka, cyk, cyk, cyk. Dwie kostki kupione, pato. Tutaj k***a, grzecznie, ziomki zapięte. I jedziemy do chaty, goście! Pato, ile tu jest kilo? Ponad prawie 5 kilo. Wyjeb was na piórko właśnie w Poznaniu. Nara. Wyjeb was na piórko, frajerzy! A, żartuję. Jesteście moi kumple. Ziomki, k***a. Jest gorąco, odpalam klimę, bo się gotuje. O, na redukcji typ jest, odjebał typowi. Pamiętajcie, jeżeli odpierdalam wam na redukcji, zastanówcie się, czy forma jest tego... Co k***a, ktoś jedzie? Zastanówcie się, czy forma z tego warta, żeby odjebało wam, rodzina was znienawidzi. Sześciopak i tak może zniknąć. Jadę, bo koleś się na mnie patrzy i ma mega wąsa. Ja ale koleś z wąsem się na mnie patrzy. Co to ja odbiorę? Powiem ci, że zaczynam deloada, nie wiem, czy ci to mówiłem, czy nie, ale zaczynam deloada, cały tydzień poświęcę na regenerację. Czyli po prostu ten tydzień będzie pewnie mniej obfity w progres redukcji, no ale odpocznę sobie, wykuruję się trochę i do końca sierpnia przycisnę śrubę później, żeby dopiero lepszą formę. Wspominałem w ostatnim vlogu o tym wyjeździe, więc już ci powiem, że na koniec sierpnia planuję właśnie wyjazd i to jest taki mały cel na tą formę. I co? No i tam oczywiście będą vlogi, będę na chyba hiszpańsku chyba, z tego co kojarzę. Tam się chyba tak gada, po hiszpańsku, więc będę robił mucho por favor, skurwysyńskie makrosy pokazuje ciebie wiara. Więc jeżeli chcesz zostawić motywującą łapę w górę, to właśnie teraz jest idealny moment i no i suba i dzwonek, żeby być na bieżąco. A ja teraz się strzelę w obiektyw i lecę na deloadowy gym, gościu i gościarko. I pamiętajcie, jeszcze nie jest za późno, każdy może zrobić formę. Jeżeli masz znajomego, który jeszcze nie ma formy, wyślij mu ten film. Yo, strzelam w obiektyw i nara na gym.
Hey, hey, guess you always cooking up.
Dobra, siłka zrobiona. <clears throat> No, chyba był najgorszy trening w tym roku, tak się czułem na tym treningu. Po każdej serii, gościu, odpalanie, brain fog i mgiełka przed oczami, ale powiem ci, że pomimo tego deloada coś tam się pokazuje, więc pomimo tego podjadania coś się pokazuje, więc może nie będzie aż tak źle. No ale tydzień przyda się odpoczynku. No i teraz tylko jest godzina 21, wpadam do Lidlora, bo jutro jest niedziela bez handlu, jakieś szynki muszę kupić ostatnio na leniwca jadę, nie chcę mi się robić mięsa, tylko kupuję szynki i no i co, podsumujemy coś na chacie, bo jestem zmęczony. Po głosie chyba słychać. Jaki zjazd, gościu. Help me, napisz w komentarzu, pomogę ci, gościu, a ja ci przypnę serduszko. <laughs> Dobra, więc pora na ostatni posiłek, wjeżdża twaróg z keczupem, czyli nic szczególnego. Jeszcze masz szybki unboxing, co kupiłem w Lidlu, czyli po prostu szynki, te takie z kurczaka. Ja lubię je sobie tak na ząb chapać. Co tu jeszcze kupiłem? No, skyry. No i to wszystko. I tu dzisiejsze piórko.
No i teraz ten deload odpocznę sobie i ten tydzień poświęcę na regenerację, żeby dojść do sprawności zdrowotnej i po prostu lecimy dalej z formą, gościu i gościarko. Pamiętaj, łapa w górę dla zachęty, sub i dzwonek, żeby być na bieżąco i co? Widzimy się wkrótce w kolejnym materiale. Nie, tak nie miało być. Jak miało tu być zakończenie, bo już łeb nie pracuje. Aha, już wiem, przypomniałem sobie. <laughs> Ale mnie zamuliło. Ło. No to co? Nara wiara. Ło. Ło, ale zakończył. <laughs> Nara.